Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość.
Yo, yo, Marcin sobie sączy. No zero, zero, Leszek zero, rozumicie? Bo zasłużył. Z tego oto miejsca chciałem wam wszystkim podziękować, bo już wybiło na Paleciaka kanale trzydzieści siedem tysięcy subskrybentów. Także dziękuję wam za to i was pozdrawiam. Pamiętajcie, głową do czoła. Jakiś tam trening się odbywa, robimy górę. Grzesiu zaś. Yy, no, także bez rewelacji, bo troszkę bark pobolewa, ale coś tam się da zrobić. Gili, gili, gili. Oczywiście, żebyście sobie nie myśleli. Dietka u mnie dalej, sztywno, kurwa, ale i ta łapa w tle. Oczywiście, no może nie w stu procentach, bo to tak nigdy nie było. Czy no, zdarzały się dni, że było w stu procentach, ale rozumiecie, siedemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent, no to, to już ja. Wróciliśmy na smarta. Jest i ona. <laughs> Trzeba tu jakaś dziura zrobić, bo dawno nie było. Yy, no, szychta pojebana dzisiaj. Pierwszy raz widziałem na dole żywy ogień. Hajczyło się. Na szczęście niestety umie. Zresztą było przybrać dzisiaj. No, ale teraz jebaka szybko, sto trzydzieści pięć kilo, pięć po pięć, także podejrzewam, że to będzie bardzo lekko, chociaż jestem na jednej bułce, więc... A jest po piętnastej jest. No, także to będzie utrudnienie dzisiejszego treningu. Także jademy, jademy, a na siłowni pusto. Na smarcie. Także oczywiście maska założona, trzeba nosić, nie? <laughs>
Inspektora sanitarnego. Edukujemy. Przeszkoliliśmy pracowników protekcji. Wprowadziliśmy procedury bezpieczeństwa w czasie każdego członka zespołu. Wyposażyliśmy w żywice, rękawiczki i żel antybakteryjny. Pamiętaj, do klubu możesz wejść bezdotykowo. Możesz też przynieść swoją matę do ćwiczeń. Twoje bezpieczeństwo jest wprowadziliśmy procedury bezpieczeństwa w czasie pracy i przerw. Każdego członka zespołu wyposażyliśmy w żywice, rękawiczki i żel antybakteryjny. Pamiętaj, do klubu możesz wejść bezdotykowo. Możesz też przynieść swoją matę do ćwiczeń. Twoje bezpieczeństwo jest naszym priorytetem. Pamiętaj, do klubu możesz wejść bezdotykowo. Możesz też Swoją bazę do ćwiczeń. Twoje bezpieczeństwo jest naszym priorytetem. W Klubowiszu bezpieczeństwo Twoje i pracowników to nasz priorytet. Dlatego dezynfekujemy i sprzątamy. Zwiększyliśmy częstotliwość pracy serwisu sprzątającego. Zapewniamy
Na razie łatwo, lekko i przyjemnie. Już czwarta seria, widzieliście, no już tempo było jeszcze wolniejsze, także no jest jeszcze zapasu sporo, także w piątej się jeszcze pobawimy. Na jednej bułce, kurwa, bez wymówek. Wyjechałem z dołu, kurwa, i nie ma wymówek, kurwa, trzeba napieprzać, kurwa.
Walczyłem tak, żeby było jak Znokautowały się. Wiesz, co robią z takimi jak ty w Meksyku? Wieszają.
Jesteśmy w Katowicach. Ja jestem jeszcze, czekam na żądełka i na Wojtynia. I będziemy kręcić reklama. Zobaczymy jako. Już jutro chyba wlatuje, więc szybka akcja. Miało nie lać, znaczy miało lać według pogody. Fajnie jakby nie lało, to wtedy by to się fajnie nakręciło szybko, a tak będziemy musieli czekać. Taka tam burza. <laughs> To słońce, kurde. Co tu się dzieje? No. I zaczyna lać. No to będzie pogoda marzeń. Reklama, ci powiem. Będzie, Michał. Cacy! <laughs> Patrzcie teraz, patrzcie teraz.
Wszystko. I tak.
Aaaa!
I fasola, fasola osobno, kukurydza osobno, osobno.
<laughs> Jaki przystojniak, co? Czekaj.
I sobie daję zajebiste.
Gdzie drugi?
Pod szyję.
No jednak się tak nie udawało troszkę za dużo ponagrywać, bo był ograniczony czas, bo pogoda się zrobiła, więc trzeba było nadupcać. Ale ładna reklama będzie z jajcem. Jutro już wleci na kanał. Także z jajcem będzie Wojtynio. No i będzie Sandra, więc... No a ja łobuz. Łobuzy, łobuzy, jak te disco polo. Lecimy. Wczoraj nie było treningu, no wiadomo, teraz odpuściłem treningi. Szykuje się coś fajnego, o którym jeszcze nie mówię głośno i tego, także będziecie na pewno wiedzieć. Zobaczymy, bo na razie moja dwójeczka odmawia mi posłuszeństwa i na razie nie robię. No siniak dalej jest ogromny, ale już nie ma takiego bólu, więc jest to coraz lepiej. No ale jeszcze nie mogę tak zapieprzać, jakbym chciał sobie zapieprzać. No osiady są w ogóle wyłączone na razie. Ostatnio robiłem siedemdziesiąt kilo ciąg klasyczny i rwało jak cholera, więc też odpada. Ale to się dobrze składa, bo cel jest dwieście bench press, więc teraz się na tym mogę w stu procentach skupić. Sebix ustawił na bardzo takim lekkim obciążeniu. Kurde, daj Grzesiek. Więc wiem, że to na pewno ten okres sześciu tygodni będzie dobrze odbyty, o, zrobiony, także naprawdę jest dobrze. Czuję się pewnie pod tą, pod tą, pod tym wyciskaniem, więc na pewno jakoś to ze mną będzie. A nie boję się o nogi, osiady, pewnie tak tam dwieście parę będzie szło. To powinno tam wystarczyć na ilość powtórzeń, więc no zobaczymy. Ja sobie jadę kolejny trening góry, no bo górę mogę trenować do woli, aż się nie zdoli bark. No, tak to wygląda. Chyba weszło. Czajnik jak ta lala. Kurde. Ech. Ogólnie sytuacja jest taka, że no, ja mam jeszcze porwaną tą dwójkę zasraną. Patrzcie. Widzicie? Film z dupy strony. No i tak yy, porobiłem te jaskółeczki bez ciężaru i, i, i rumuńskie ciągi do stu dwudziestu i, i przestałem na razie tak zobaczyć, czy coś się będzie działo. Na razie jest spoko, chociaż tam na koniec już po zrobieniu czuję takie jakieś dziwne uczucie tu, ale to chyba nie jest tego. Jebać. No i teraz wyciskanie robimy. Dzisiaj chyba sto czterdzieści kilo jest pięć serii po cztery albo cztery serii po pięć, coś takiego. Także zobaczymy.
Co się tam dzisiaj uda zrobić. Czuję na razie moc, jest leciutko, do dziewięćdziesiąt kilogramów, było bardzo lekkie na rękach, także mam nadzieję, że będzie bardzo lekkie, sto czterdzieści.
What? You are stealing? I call the police.
Please, don't call the police. I don't want go back in jail.
We don't need police. He has a peanuts.
Oh, he has a peanuts. Okay, we don't call the police if you feed us.